Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Tak jak obiecałem, jestem już w Polsce. Miała się pojawić kolejna recenzja tytoniu. Zgodnie z obietnicą dzisiaj chciałem pochwalić się nabytkiem W.O. Larsen Signature. Jest to puszeczka tytoniu, bodajże 100-gramowa, którą udało mi się kupić, będąc za granicą w Niemczech. Oglądałem w internecie parę recenzji tego tytoniu. Niemniej były to wszystko recenzje zagraniczne, osób, które jakby mają dostęp do tego tytoniu. Chciałem dla Was co nieco o tym tytoniu powiedzieć. <clears throat> Tak widać, bardzo schludnie zapakowany. Ciekawe opakowanie. Dlaczego wybrałem akurat ten tytoń Signature? Akurat w tej trafice, w której byłem, było kilka różnych blendów. Niemniej wybrałem tak jakby klasykę, która tak jakby zgodnie z opisem producenta jest to mieszanina tytoniu Virginii, Burleya i Black Cavendisha. Powiem szczerze, niby w opisie pisze, że jest to tytoń aromatyzowany i tak początkowo myślałem. Niemniej im bardziej zacząłem go kosztować, wydaje mi się, że jest to naturalny, wychwycony bukiet smakowy, który ma być karmelem, owocami, owocowy generalnie posmak i ma tam być karmel, wanilia i owoce. O tak. Jeżeli chodzi o samo pakowanie, sobie otworzymy. Coś może pokażę. Każde otwarcie puszki. Bardzo ciekawy aromat. Jest to wszystko zapakowane w taką woreczku, nazwijmy to foliowym. Samo cięcie tytoniu, jest to tytoń w postaci płatków. Są to płatki grubo cięte. Ja sobie tutaj nad tym tytoniem pracuję, bo tak jak zauważyłem, był mocno, mocno podsuszony. No i naprawdę bardzo ciekawa kompozycja zapachowa.
No jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Jest wyczuwalny początkowo, teraz tego nie czuję, ale początkowo jak go otwarłem, to typowo taka herbata owocowa. Niemniej teraz jest bardzo słodki, jest ten posmak karmelu, tej słodyczy w tym tytoniu. Więc tak to mniej więcej wygląda. Cena, ja za niego płaciłem, już teraz do końca nie pamiętam, ale około 27 euro za 100 gram. Dobrze mówię? Tak, chyba tak. Więc tak to jest. Co tu więcej powiedzieć? No może resztę to w trakcie. Przyniosłem dzisiaj, żeby zapalić ten tytoń, moją fajkę Calabash. Jeszcze jej nie prezentowałem na tym kanale. Już jakiś czas temu, tak powiem, nabyłem ją i używam. I powiem szczerze, jestem z niej bardzo, bardzo zadowolony. Momencik. Tak, jest tu. Jestem z niej zadowolony. Jest to jedna z największych fajek z serii, która wyszła. Została zakupiona w Mushroom Market w USA. I powiem Wam szczerze, nie żałuję zakupu. Jest to bardzo fajna fajeczka na specjalne okazje. Bardzo fajny akcent. I po pierwsze wygodna i naprawdę doznania spalenia tytoniu w tej fajce są zupełnie inne niż w wrzoścowej fajce, czy ewentualnie jakiejś piance mniejszej. Nie wziąłem sobie podkładki, ale jakoś sobie będę musiał poradzić. Co do palenia w tym kalabaszu, ja może nakręcę filmik, ale generalnie można go używać na dwa sposoby. Albo po wyciągnięciu główki z pianki, nie pakować nic do komina. Ja akurat tutaj w tym wypadku mam włożone kamyki Mam włożone kamyki, które mają pochłaniać wilgoć. I powiem Wam szczerze, to jest chyba jedno z takich lepszych rozwiązań. Niektórzy nie stosują nic, niektórzy stosują tam jeszcze filtr Rotma. Ja go stosowałem, ale powiem Wam, za bardzo nie mogę dobrać odpowiedniego gatunku papieru, który sprawdziłby się tutaj w tych temperaturach, które występują gdzieś tu w tych granicach. Ten filtr, ja z reguły stosowałem filtry do kawy, które stosunkowo były wytrzymałe, nic tam się z nimi nie działo, jeżeli chodzi o jakieś palenie czy coś, ale czasami lubiał się ten filtr pomału ciemnieć i spalać powoli, co no wiadomo, no wprowadzało <laughs> niekorzystny akcent do samej fajki. Stąd tak jakby zrezygnowałem z tych filtrów. To ma tylko temu służyć, żeby ten popiół, który tutaj gdzieś z tej główki, która ma ten otwór denny, się przesypuje, idzie w dół i tak jakby no gdzieś tutaj gromadziłby się na dole w fajce. Ja wolę, tak mówię, tą fajkę po paleniu zalać jakimś alkoholem, przeczyścić, przepłukać i w ten sposób o nią dbać, niż stosować jakieś filtry, papier, który mi się, że tak powiem, tam w międzyczasie będzie spalał, no i całą tę zabawę palenia będzie psuł. Tu odrzucimy jakiś taki grubszy kawałek patyczka i spróbujemy nabić tą fajkę. Ok. Fajka jest dość pojemna. Fajka jest dość pojemna. Wilgotność jest fajna. Powiem szczerze, no na początku według mnie on był za bardzo suchy. Pomimo że trafika była w miarę porządna. Raczej nie podejrzewałem ich o to, że nie umiem przechowywać tytoniu. No ale może tak generalnie wyszło to od producenta.
Tutaj muszę uspokoić psa, bo się trochę, że tak powiem, z innym biega. Momencik, ja was trochę zaraz wracam. O, witam ponownie. <clears throat> Mamy fajeczkę nabitą. Tytoń w grubszych płatkach bardzo ciekawie się prezentuje. Podłapał tej wilgoci, to zupełnie inaczej się pali. No zobaczymy. Fajeczka jest bardzo wygodna. Praktycznie, żeby nie było ciągu, musiałbym naprawdę mocno ją nabić. A przy tego typu cięciu, jak tutaj mamy, no to naprawdę można skompresować pod dużym ciśnieniem tytoń.
No, myślę, że już teraz będzie dobrze. Ja wam szczerze, wahałem się, czy kupić ten tytoń. Troszkę, że tak powiem, sugerowałem się ceną. Mówię, wezmę droższy, zobaczymy, jaki będzie. Z tym, że nie paliłem nigdy tego gatunku, tego producenta, więc mówię, spróbuję. I powiem tak, jak do tej pory nigdy nie byłem przekonany do tytoni aromatyzowanych. Zawsze starałem się palić tytonie naturalne, bez żadnych dodatków, aromatów, czy tam też innych, że tak powiem, specjałów, które mają nadać mu jakiegoś wyjątkowego charakteru. Zawsze tak miałem szacunek i mam nadal. Jestem zawsze tego samego zdania, że tytoń naturalny, wychwycenie jego smaku jest dużo trudniejsze i tak jakby szacunek dla producentów, że potrafią zrobić blend o odpowiedniej smaku, przygotowywując go według tam jakiejś receptury. Nie podsuszyłem go na żadnej kartce, choć uważam, nie był na tyle wilgotny, żeby trzeba było to robić. Ale jest to zawsze jakaś metoda. Ta jego suchość z puszki może też była, że tak powiem, podyktowana tym, żeby ta mieszanka tak a inaczej się spalała. Co można powiedzieć o smaku? Na pewno bardzo jest przyjemny w zapachu. To na pewno osoby, które postronne mogą powiedzieć, że jest to tytoń aromatyzowany.
Na pewno wanilia. W pierwszej kolejności jedną z głównych nut to jest właśnie wanilia. Zaczyna się coraz lepiej palić, więc myślę, że po chwili będzie można coś więcej powiedzieć. Więc widzimy się za chwilę. A witam ponownie. Więc tak. Początek palenia, zapach na pewno nuta owocowa, wanilia, karmel. Podczas palenia daje mi się mniej, wychwytuje się zapachy. Tak jakby przechodzi się do klasyki, takiego klasycznego smaku tytoniu. Niemniej sam zapach tytoniu, jak jest spalany, można wyczuć te nuty tych aromatów. Do dziś nie wiem, czy jest ono aromatyzowane w sposób naturalny, czy w jakiś sposób, że tak powiem, przy użyciu jakichś preparatów. Z tego palenia wydaje mi się, że raczej w sposób naturalny. Wydaje mi się, że w tej cenie, w półce cenowej producenci raczej sobie nie pozwalają pójścia na łatwiznę i dokrapianie tytoniu jakimiś perfumami.
Pewne osoby, które lubią tytonie o dość zróżnicowanej aromatyzacji, mogłyby się nim nacieszyć. Słodycz Virginii jest odczuwalna i bardzo przyjemnie się pali. Spokojnie strasznie. Fajka nie dostaje żadnych temperatur. Co powiedzieć więcej? Osoby lubiące tytonie aromatyzowane, można zajrzeć, kupić i wypróbować. Na pewno nie trafi na moją top 10, ale nie jest zły, wam powiem. Nic, zapraszam do subskrybowania na inne moje filmy i do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.